Dziś podwójna realizacja na ciągnikach marki Massey Ferguson. Dwie niezawodne Nx 612 gotowe do pracy. Nasi montażyści dopracowali każdy aspekt tego montażu. Spójrzcie na zielony guzik do aktywacji nawigacji. Znajduje się w miejscu dostosowanym do potrzeb swojego właściciela. I tak właśnie działa Harvester. Słuchamy Waszych potrzeb i działamy dla Was. Pozdrawiamy, zespół Harvester.